Hej, witajcie w moim kanale i w dzisiejszym odcinku kolejna środowa aktualizacja. <clears throat> A teraz już bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. A więc tak, co dzisiaj doszło? Nowe sportowe konie, jakieś Tennessee, Fla- Francuz czy coś, nie wiem, nie umiem tego rozczytać. S S O robi coraz dziwniejsze nazwy, tyle wam powiem. Ten, ten co jest tam przy tym Hermanie, ten taki Cinco jakoś tam, to ja go też nie umiem przeczytać. Ja go czytam Cinco Cento. Nie wiem jak, jak się go prawidłowo czyta, ale ja go czytam Cinco Cento. I jestem właśnie tutaj na dworzu Srebrnej Polany, żeby te e, konie francuskie, tak, e, będę mówić na nie konie francuskie, e, właśnie żeby je sobie kupić. Bo ostatniego konia kupiłam chyba, podejrzewam tego, co było dawno. Starcoinsów mam dość bardzo dużo. Zaraz wam pokażę ile, wow, ile ich maści jest. Moment, stop, stop koniu, stop, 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 stop. Okej, teraz tak. Starcoinsów mamy pięćdziesiąt dwa tysiące, więc dość dużo. Ale nie będę aż tak szaleć. Jednego konia sobie kupię, bo podobno ma dojść za tydzień nowa maść, to może sobie kupimy za tydzień kolejnego. Zobaczymy, jak mi się mega spodobają te konie. Dobra, zaczniemy, zaczynamy sobie od tego. W ogóle pozdrawiam wszystkich, co tutaj są. No, dobra, zaczynamy od tego konika. Kliknij się, dobra, udało się. Taki okonik. Mamy sobie go. O, wiem, zaczynam od końca, już trudno. Kolejny. Tak. Kolejny. Tak wygląda. Kolejny. Tak wygląda karusek. Tak zwany pospolity karusek, jak to ja mówię. Ale w ogóle jakie on ma cudne odmianki. Chciałam powiedzieć pospolity karusek, ale nie jest pospolity, bo cudne ma odmianki. I taki o, siwusek. Taki gniadosz, gni-, taki no, kasztanek. No i to tyle. Dobra. Ciężka decyzja. Takiego nie chcę, bo mi się grzywa nie podoba. Takiego mam z trzy takiej maści konie, mi się wydaje. Siwusów nie lubię. No to jest nawet biały, to jest nawet biały koń. Białych nie lubię. Karusów też mam za dużo. Chociaż ja kocham maści kare, ale za dużo. Ten. Ej, podoba mi się. Ej. Albo ten, albo ten. Nie, ten. Zobaczcie, właśnie mi, zobaczcie, tu jest piękne. W ogóle bo tutaj pyszczek ma cudny, ale tutaj wygląda jak jakiś, kurde, o tu dokładnie w tym miejscu wygląda jak taki jakiś metalowy, nie wiem, dziwne.
Chyba tego wezmę. Albo tego. Już się zastanowię. Ale ten mi najbardziej realnie tak wygląda. Chyba tego weźmiemy. Będzie wałachem. Dorosłym wałaszkiem. I losujemy imię. Póki mi się nie spodobało, ja już nie mam pomysłów, więc sobie... O, brylant, brylant, będzie brylant. Brylant tak po prostu. Dobra. No dobra. I kup konia. Czy na pewno chcesz kupić tego konia? Tak. W ogóle nie patrzyłam animacji, bo nie chcę sobie spoilerować. O, jaki cudny. I wyślij do stajni, tak jak zawsze. <clears throat> Dobra, lecimy. W ogóle mam jeszcze te śnieżynki z eventu zimowego. Nie wiem, czy go nagrywam, czy nie, nie pamiętam. No i zbieram, nie? Zobaczymy, bo może jak w następną zimę będzie, to będzie giga shopping. Dobra, lecimy do stajni, bo się już zagadałam. No i w ogóle... Ej, bo chyba jest nowy system skoków, czy coś w tym stylu. Nie wiem, zobaczymy sobie teraz ten system na szybko. Ej, normalnie się klika, czy jak to jest? Ej, albo mi się wydaje, albo ten koń niżej skacze. Musimy coś zobaczyć. Zaraz pojedziemy po brylanta, bo serio, ja coś założyłam przed chwilą. Jedziemy sobie na to, na tam halę. W ogóle przepraszam, że jakby tak niektóre rzeczy zapominam ich nazw, bo no rzadko już grywam z sobą, już oni właśnie prawie same tylko konie dodają i to już nudne powoli zaczyna być. Ja mam dziewiętnasty, znaczy twój dziewiętnasty, dwudziesty pierwszy poziom i jestem na takim zadaniu, którego kompletnie nie umiem zrobić w fabule i no. No i się zacięło, w sensie fabułą mi się zacięło. No i nie wiem jak, je, jak tą fabułę zrobić, więc no trochę mi się już nudzi. Więc mało, dlatego nagrywam S S O. Może zacznę inne gry. Ej, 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 ej. Tu coś jest. A, tu jest zadanie, dobra. Co zrobimy od razu zadanie. Wiedziałam, że to coś będzie. Że będzie zadanko. Dobra. Jakieś zawody, więc potem pojedziemy po brylanta. O ile nie zapomnę. Albo nie, mam pomysł. Jedziemy po brylanta, później tu przyjedziemy. No bo y, to są te P D, więc od razu sobie tego konia trochę ogarniemy. Dobra, to ja lecę do, do stajni właśnie. Właśnie sobie tu wykupiłam stajenną, bo coś nie poszło nie tak i konie są na mega, mega słabym poziomie. Znaczy, no, tym, o, zobaczcie, to było przed sekundą kompletnie ciemne. Więc szybko kupiłam stajenną. Dobra, i szukam brylanta. Już mam na niego pomysł na outfit. Git. Dajemy ciebie, koniu. Nie, nie, nie tu, nie tu, nie tu. To jest za daleko tu.
Siema, Brylant. Jak się masz? Ej, ale odskocz. Zobaczcie to. Widzieliście to? Nie wiem, czy mi to, nie wiem, czy mi się to nagrało. Się okaże. W ogóle widzieliście to, jak on odskoczył? W ogóle jakie on ma cudne animacje. Podgłośnię sobie grę, bo nie wierzę. Później zobaczę, czy każdy koń tak ma, bo jak każdy koń tak ma, to ja nie wierzę. Teraz tak, kopytka zobaczymy, bo każdy koń ma inną animację. Ale zagląda jak każdy koń nudy. Myślałam, że coś innego będzie robił, ale nie. Jedzonko. Um, jabłuszko. Ej, aha, super. Zrobili tak, że koń właśnie odskakuje, ale tego, żeby koń jadł normalnie, a nie jakoś dziwnie jadł powietrze, to już nie naprawili. Po prostu świetnie jest to. No i znowu tak samo jest z piciem, świetnie po prostu. Denerwuje mnie to strasznie. Dobra, bierzemy sobie konika. Przy wsiadaniu jak się zachowuje? Normalnie. Nudno troszkę. Ja wam nie będę pokazywać chodów, tylko ogarnę go, w sensie outfit ładny i będzie git. Dobra, słuchajcie, a oto jego outfit i mój przy okazji też. Tak wygląda. Dobra, jedziemy sobie na plac i tam wam pokażę chody. Dobra, przy staniu ma no, różne animacje. Stępik, o taki. Ładny, ładny. Mi się podoba. Kusik. Halo, kusik. S S popsuło grę. Już tu nie wierzę, no. To już nie pierwszy raz, kiedy trzeba tak oklikać szybko. Ej, też ładny. Ładny on ma kus. Ogólnie animacje tego konia są dość ładne. Zobaczymy jak potem... Oj, wyższe chody. Nie, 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 galop kus. Hop. Nie, chwila. Moment, ja go wezmę do galopu i wtedy się... Okej. Mamy galopik. Przejście do kusa. Nie wiem, po co w ogóle zrobiłam to przejście do kusa, ale okej. W ogóle dziwny ma ten galop. Moim zdaniem dziwny. Jak skręca, to zobaczcie, co się dzieje dziwne jakieś. No, nie mniej, mniejsza z tym. Nie oceniajmy od razu. Ten galop szybszy jest w ogóle masakryczny. Nie wiem, co oni zrobili. Tu ta szyja. Ta szyja wygląda masakrycznie.
Tu to już w ogóle przesadzili. Dobra, nie patrzymy na to, jedziemy tam do tego zadania. Właśnie sobie przypomniałam, że nasze S S O zawsze musi coś zepsuć. Oni nie mogą zrobić czegoś super. Tylko zawsze muszą coś zepsuć. Tak jak robią super maści, to nie, chody zawsze muszą zepsuć. Po prostu ja nie wierzę. Dobra, jadę na tą halę. W ogóle jak tak sobie to teraz jadę, to sobie przypomniałam. I teraz jak tak patrzę, no nie na tego konia, to on strasznie na pysku wygląda jak młody koń. I mi się to podoba, że on tak jak na pysku, o, wygląda jak młody koń, jak sobie tak jedzie. Jakiś, nie wiem, może trzylatek, cztero. Więc super, no. Dobra. Lecimy z zadankiem. Co, co tu się dzieje? Chwila, przeczytam to. Dobra, skapłam się, słuchajcie, że zaczęłam wyścig, a y, od, nie od nowa, więc zaczynam, znaczy, że, że nie, że nie nagrałam wam, więc zaczynamy od nowa. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Oj, nie w tą stronę. Powiem tyle, stresujący ten wyścig, bo tam pisali, że mamy popełnić jak najmniej błędów. I znając na S S O, to zrobimy jak najmniej błędów, dostajemy jak najwięcej szylingów, chyba czy coś w tym stylu. Znając S S O. No nie, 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 nie. Koń wyłamał. O nie, kolejny błąd. No koniu, serio. dwadzieścia błędów już zrobiłam. No i dobrze ten licznik liczy, bo ja nie wiem, nie ogarniam. Czy ten licznik dobrze liczy. A, i pozwólcie, że y, drugi raz zrobię sama, to zobaczę, czy mi lepiej pójdzie, no nie? Chwila, przekroczenie czasu dwadzieścia dwie sekundy, razem siedemdziesiąt. Nie porozumiem cztery razy. Przekroczenie przeszkody cztery, kopyto w wodzie zero, dobra. Znaczy, chwila, źle. Razem siedemdziesiąt sekund, czy tam siedemdziesiąt czegoś, nie wiem. A nie, dobra, czy to jest siedemdziesiąt błędów, czy nie wiem, dobra, nie, nie ogarniam tego. <clears throat> Dobra, przekroczenie, czy, yy, przekroczenie czasu jedna, yy, nie przesunięcie się konia cztery, przewrócenie przeszkody cztery i no zero. Znaczy jedenaście, nieważne. Dobra, lecimy. Dobra, jedziemy odebrać szylingi. Znaczy ja się chyba już z wami pożegnam, zobaczymy.
Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się podobał. <clears throat> Postaram nagrywać się częściej, ale wiecie, szkoła i tak dalej. Ciężko, ale postaram się. No i tak, mam nadzieję, że taki odcinek Wam się podobał, że dacie łapkę w górę i jeśli chcecie, to sublika. Polecam dawać subskrypcję, ponieważ będzie się na bieżąco i na bieżąco z moimi filmikami. A teraz już do następnego i pa!